Też chcesz robić dupkę? Też chcesz robić dupkę? Ja wiem, że o ból pośladków w tych czasach nie jest ciężko, ale co jeśli nie czujemy tego na treningu?
Bo mam na to sposób.
I w dzisiejszym materiale pokażę Ci, co robić, by w końcu go poczuć. Przygotuj swoje gumy i zaczynamy. Ale zanim przejdziemy do tych ćwiczeń, chcę Ci powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Ważne jest to, aby znaleźć odpowiedni opór gumy i odpowiednią gumę do ćwiczeń. Często kobiety rezygnują z treningów z gumami przez to, że po prostu ta guma im się zsuwa. Więc ostatnio odkryłam nowe gumy, tak zwane materiałowe, które mają w środku gumeczkę, dzięki czemu nam się po prostu to nic nie zsuwa i nie roluje. Hola, hola, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Lub też takie klasyki właśnie. O. Także sami sobie wybieramy odpowiednią gumę dla nas, ale jeszcze jak ją dobrać, to też co mogę polecić, skupić zestaw gum, czyli różne opory. Nie bazujemy tylko na jednym oporze, ten opór będzie też się zwiększał. On jest właśnie ważny do wykonywania tych ćwiczeń. Jeśli opór jest za mały, to wtedy nasz pośladek nie pracuje tak mocno, noga po prostu lata na wszystkie strony, a jeśli jest zbyt mocny, to pracujemy głównie biodrami. Dlatego polecam po prostu już od razu kupić zestaw gum. Oczywiście to jest wiadome, że im dłużej ćwiczymy, tym cięższe gumy będziemy potrzebować. Przejdźmy do mojego ulubionego ćwiczenia na pośladek. Pozycja na tak zwanego pieska. Ręce nad barkami, biodra nad kolanami. I podwijamy brzuchol. Najczęstszym błędem tutaj jest właśnie trzymanie luźno brzucha, robienie lordozy, ale my tutaj podwijamy brzuchol, zobacz, co się dzieje. I lewa noga mocno idzie do góry, może iść też prawa. Każdy ma swoją stronę. Idziemy mocno do góry, hop, i nie opuszczamy nogi. Ona cały czas do boku i wolno do dołu. Centymetr nad podłogą. Prezentuję to, co się dzieje z gumą, co się dzieje z naszymi biodrami, gdy guma na przykład jest za mocna, wtedy szarpiemy w ten sposób. I pracę przyjmują prostowniki grzbietu. Tutaj tak, prawidłowy ruch, hop, spójrz na moje biodra, przygotowujemy się, wciągamy brzuchol mocno do boku i stabilne biodra. Zazwyczaj robię 12, 14, 16 powtórzeń i wtedy czuję, jak bardzo mi pracuje poślad. Jeśli chcesz sobie jeszcze utrudnić to zadanie, kolano hop, daleko do tyłu. Teraz pokażę, jak najczęściej wykonywane jest to ćwiczenie.
Dobra? Tak nie robimy. Więc podsumowując ćwiczenie w podporze. Podwijamy miednicę, trzymamy proste biodra, noga idzie do boku. Jeśli chcemy sobie trochę jeszcze utrudnić zadanie, delikatnie kierujemy ją do tyłu, cały czas trzymamy brzuch i wybieramy odpowiedni rodzaj gumy. Drugim ćwiczeniem obwodzenie nogi do boku w podporze. Częsty błąd, luźny brzuchol, brak skupienia jakiegokolwiek i nogi są w złej pozycji. Czyli tak samo biodra są mocno stabilne, wciągnięty brzuchol, kolana do przodu, stopy razem i do góry i wolno do dołu. Pełna świadomość i pełna kontrola. I tak samo możemy zrobić 12, 14, 16 powtórzeń lub 20 na przykład, jak jesteśmy zaawansowane mocno. Idziemy mocno góra i wolno dół. Mocno pompujemy pośladek i mocno pracuje nam wewnętrzna partia uda. I wolno do dołu. Trzymamy stabilnie bioderka. Tutaj musimy też się <laughs> wygodnie przygotować i wolno dół. Najczęstszym błędem w tym ćwiczeniu jest po prostu to, że nie trzymamy równych bioder i latamy na wszystkie strony. Nie, tutaj jesteśmy nieruchomi i rusza się tylko i wyłącznie nasza noga. Góra i wolno dół. Góra i wolno dół. Dobra? W tym ćwiczeniu pamiętamy, aby stopy były cały czas razem przyklejone, biodra były nieruchome, brzuchol wciągnięty, nie spuszczony. Hop i wolno do dołu. Również delikatnie schodzimy do dołu. Tempo raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czas na trzecie ćwiczenie. Pierw wersja dla początkujących. Kładziemy się na matę. Podwijamy tak samo, hop, tutaj miednicę. Nogi są ustawione w Y, dzięki temu właśnie nam zwiększa też zakres ruchu. Kolana do Y, stopy do Y, ciężar na piętach. Wyczuwamy sobie tutaj mocno, hop, i podnosimy biodra w górę. Hop, mocno ściskamy i wolno do dołu. Tak samo powtórzenia jak we wcześniejszych ćwiczeniach, z tym, że tutaj każde ostatnie powtórzenie, czyli na przykład 12, robimy sobie mocne pulsy, czyli puls, puls, puls i wolno do dołu. Jeśli pracujemy tutaj sobie mocno bioderkami, nie opuszczamy do końca. Tak jest źle, dobra? Tu mocno I góra. Cały czas aktywny pośladek. Nie opuszczamy tyłka na ziemię. W wersjach dla zaawansowanych zwiększamy zakres ruchu. To samo, stopy są do zewnątrz, kolana do zewnątrz, klatka mocno otwarta i hop, z bioder idziemy do góry. Hop. Jeszcze bardziej staramy się jakby rozciągnąć tą gumę. I góra, zepnij i wolno dół. Nie odkładamy pośladków na ziemię. Najczęstszy błąd w tym ćwiczeniu. Idziemy całe. Tutaj musi być stabilność i plecy mają być proste. Tu. Nie robimy tego w ten sposób, dobra? Bo to nie ma sensu. Niech rośnie duży i okrąglutki. A jeśli chcesz więcej takich zestawów, daj mi znać, napisz komentarz i pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału i naciśnięciu dzwoneczka.